Kapusto! Z tej strony... Siemanko! Z tej strony F G P Friends, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta na moim kanale. No dobra. Idziemy na nasz ulubiony tryb Master Builders, który wreszcie się włączył. O, jak widzimy, zaraz się tam zacznie arenka, wbijamy. No, pozdrówcie ty, nagrywam. Hej, ty! Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców. Nazwa na ty. F G P. No dobra, uwaga. Co tu będzie? I... No. Dom. Mm. Jezu, co mi się dzieje? Dobra, już. Dom możemy zbudować z dębowych desek. Cegłówki by się przydały. O nie, nie. O, taki właśnie taki daszek. No. Albo nie, z tego by się zrobiło. Czy, czy tak się da, jak myślę? Tak, da się, dobra. No i jeszcze drzwi. Nie, wyrzuciłem. Drzwi i okno. Aha, szkło. No i dobra, niech będzie. Dobra, gdzieś taki zrobimy. Tu będzie jedno okienko. Tu będzie drugie okieneczko. W tym miejscu, gdzie położyłem tą deskę dębową. Teraz tutaj musimy jeszcze to jeden raz do góry wziąć. Czekajcie. O. Dobra.
sto osiemdziesiąt osiem sekund. Powinno się jakoś udać. Tam zostawimy takie tam podstawowe rzeczy typu crafting, piecyk, biblioteczki, jakieś łóżko. Tylko jak zdążymy. Nie no, chyba nam się uda zdążyć. Gorzej będzie z dachem. Jeszcze trochę dach zabierze czasu. Bo ogólnie już tak jakby domek taki mamy zrobiony. Kurde, zniszczyłem. Źle, bardzo źle. Dobra, uratowałem. Dobra, niebieskie szkiełko, niebie-, niebieskie szkiełko, dobra.
Ugotowałem mało, powiedziałeś, że... Mrożynce opadają. Mogą trochę posypać i zjeść.
O taki tam daszek.
No to ci powiem tak. Ten daszek ma tyle lat, a tyle nam, tyle nam mnoży, jest, że...
Albo coś w tym stylu. Teraz takie podstawowe rzeczy. Łóżko. Piec. Stół. Co by tam jeszcze? A, biblioteczka. Może jeszcze tam enchanting położę. O, sobie tu tak. Tu położę enchanting. Tu crafting. Tu enchanting. No dobra, tu będzie enchanting. Piec. Crafting. Tutaj dwa łóżka. Teraz enchanting, to gdzie on? O, stół do zaklęć, no. I tu może jeszcze damy biblioteczki. Szybko. No i taki tam domek.
Lak. Hmm. Będę oceniać sprawiedliwie, dla mnie, po wyglądzie. Może być. Tam może być. O! To jest super. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Nie, no to serio jest jakieś fajne. Moje to jest główieneczko w porównaniu do tamtego. No, proszę. A, o skrzyni zapomniałem. Mm, niech będzie dobre, niech będzie dobre. Szkoda tylko, że nie dokończył dachu. Nie zdążył pewnie. U. Przyznam, że dobre. No, bardzo dobre. Hmm. Szczerze, może być. Przynajmniej środek nawet fajny. Ale wygląd zewnętrzny to taki w porównaniu do mojego lepszy i tak czy siak. Moje gówno, bo to jest gówno. Ja aż nie chcę patrzeć na to. Ła, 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 przepraszam.
Minków różne
Ale śmierdzi. X D. Jakie gówno. Co, podoba się? Pewnie, że ci nie podoba. E, co, co, co? Przepraszam, czemu nie wybuchło? Jakiś bug na mapie? Że nie wybuchło? No pewnie, że jakiś bug na mapie, że nie wybuchło. No, cztery punkty. Aż cztery punkty? Wiedziałem, że to wygra, to jest fajne.
No. Pierwsza rundka. No nawet, nawet dla korzyść e, dla mnie, ponieważ aż cztery punkty zdobyłem.
Wiesz, było.
Tak, gdzie idziemy? Ludzie, gdzie idziemy? Pomyślmy. A ręka która?
Taki robiłem w życiu. Robiłem w życiu w Starogardzie. Szef strzelił się tam ten. Matka mówi, zrób dziczyznę mam, jak no, na polu dziki biegały, dostał w łeb i jest dziczyzna, nie?
No. Arena jedenasta, wbijam.
Tak, oni pojechali do Gdyni na jakiś tam czy coś, jego znajomy przychodzi, no trzeba weź zostać, bo to jest no mówi, nie pasi, ja paru boczków, ten boczek nie chciało.
Czemu nie wbij na inną?
Taki garb zrobiłem. Wiesz, jaki garb był?
Zobaczmy.
Trzy dni.
No, aha, na drugą, dobra. Dobrze, że wyszedłem. Dobra. Jedna runda była długa, teraz czas na drugą rundę. I to będzie na dzisiaj koniec. Gravity będzie w następnym odcinku.
Nie.
Bo teraz jest trochę późno, bo dwudziesta pierwsza godzina, więc ludzi w ogóle na Gravity nie było, patrzyłem. Więc... No. Patrzyłem, to Master Builders jest, no to... Co? Wbijam sobie. No, że dzisiaj mogłoby nic nie być na kanale, no to nagrywam Minecrafta. Jutro będzie na pewno ten Biome trzy D i Tube Tycoon. A co jeszcze to pomyślę, bo może sobie trzy filmy w środę. Za to, że dzisiaj jeden film. <laughs> X D. Trzy filmy w jeden dzień, no. Teraz przeważnie robię dwa filmy w jeden dzień, więc wiecie. Okej. Powoal. I co to będzie? Czekamy. Smok. O, kurde. Może zrobię tabliczki. Już ktoś opuścił arenę. Ja będę robić tabliczki. Z napisem, że nie umiem robić smoka X D.
Kończyłem moje tabliczki. Czas czytać. Sorry, że nic nie zrobiłem, ale ja nie umiem robić smoka. Dajcie oceny pozytywne, bo serio nie wiem, jak go się robi. A specjalnie, że nagrywam, dajcie jakieś punkciki, please. Uwierzcie mi, ja umiem zro zrobić dużo rzeczy. Master Builders, ale smok, szkoda gadać. Wolę nic zrobić, niż, niż zrobić jakieś chińskie gówno. Więc dajcie pozytywne oceny, pozdrówcie także ty, dajcie fajn ocenkę fajną. Dziękuję. Pozdrawiam. F G P Friends. Subujcie. Może tabliczkami ich zmotywuję. Dobra, za dużo tabliczek. Nie zdążę przeczytać, więc muszę dać. Tyle, dobra. A dam Endermanki. Dobra, zobaczmy, jak to... <sighs> Lepsze niż moje. Mhm. No, praktycznie nikt nie umie robić smoka. Chociaż to już może być. Dla mnie. Ła. On zrobił na samą górę. Uwierzcie mi, lepszy niż mój. Dobre net mogę dać. I co z tego, że dwa D? Kot z Czarnobyla. Co za chamstwo.
Ale jeszcze mi bardzo pasuje klasa
No, przyznam, ktoś naprawdę chciał się starać i za to doceniam i dam dobre. Doceniam. Doceniam jego pracę. Naprawdę. Co to jest? Ale i tak lepsze niż moje. No, teraz ciekawe. Wybucha, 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 wybucha. Spierniczam stąd, spierniczam. Będę został tutaj w kącie. O. I na shifcie.
Ja nie robiłam nic głupiego.
I wybuchło, tak? Uwierzcie mi, lepsze niż moje. Tam może być. Hehe, Pokemon. Wąż z Czarnobyla. Jakie tutaj teksty padają. Trochę jak kot. Mhm. Widzę, że tam fajnie się bawią, pisząc coś na czacie. Co to za paszcza? Nie umiem. No ja też nie umiem, spoko. Dam słabe, żeby nie było. Aha, jak coś to miała być głowa, więc może być. Krokodyl. Nie, y, naprawdę oni muszą wtrącić swoje dobre komentarze.
Pieniądze.
Aha, ja oceny nie dałem. Czym jest ta burza? Te pięć punktów miałem, dziękuję.